Siemaneczko widzowie, z tej strony Szybcior i dzisiaj zagramy w Wednesday. Będzie trudno najpewniej, z tego wiem. Czy się odpala ten typ. Nie wiem, co on totalnie robi. Okej.
Greetings, my dear employee. Congratulations on making it to night three.
To sobie pominiemy, bo nie chcę sobie ten już. Ten się już ruszył jak naj... jak naj ten. Okej. Tylko gdzie on jest? Będziemy sobie sprawdzać tył, bo nie wiadomo, czy coś będzie. Ha, ci się już ruszyli, okej. Może on tutaj będzie? Czy Bonnie zniknął? Tu jest Bonnie. Aha. Mam tylko jedno podejście. Aj, panie. Co to było? Zamknijmy drzwi. Jezu, się wystraszyłem. Fryderyk już idzie. Głupek. Fryderyk. Dziwne. Jak robiłem, bo to jest moje chyba trzecie podejście do tej gry. I co do tej Wednesday, i jak grałem te tamte podejścia, to marionetka mi się wychylała i właśnie nie wiem, co to był błąd gry. Aha, ten się zawrócił, jakby wracanie wracaniem. No, chyba tutaj to on jest.
No, marionetka jest. Nie wiem, co ten, ten robi. On może zarazuje? A ten tutaj już jest. Jest. Ruszył się. Czekam na ciebie. Się wystraszyłem znów. Się zapominam, że oni mogą wyskoczyć w każdej chwili. Kurna. Nie znoszę tej gry. Fajna, ale niezbyt. Przeciętna jest. Więc jakoś tak jest, nabiera klimatu coraz bardziej i trudniejsza jest. Pewnie da się złanie. No nie, no ale przecież nie było tego dzwonka, no weźcie. Tak się nie robi. No nie, o, która? Trzecia, trzecia A M, może jest szansa, żeby to wygrać. Nie ma go. Dobra. Bonnie jest nadal tu. Nie ma. Jezu. Fryderyk jest tutaj? Aha. Okej.
Ten się już ruszył. Co to jest? Zasrany gówniak. Marionetka. Sobie to już się skończyło, jestem tak już na... Spocony już cały jestem. Z tego gościa. Nie wiem, co mu odwalać, co mam mu pomóc. On mówi help me, please, coś takiego. Z tego głosu da się trochę ten, yy, wyjąć coś. Faj, weź się tam walnij. Wiedziałam, że chcesz tylko. Co to jest szósta A M wybija, proszę cię. Jest! Mamy to, przeszedłem to! Za trzecim razem. Ja się na serio tak wystraszyłem. Ja już myślałam, że tego nie skończę tak. Kto tutaj będzie? O mój Boże! To jest on!
No i jedzie tylko ta reklama Freddy Fazbear ten Dreams fa Family, coś takiego. Możemy tutaj coś wyłapać jeszcze bardziej? Nie. Y. Jezu. O! Więc co? Dziękuję was za oglądanie i w sprawie tego piątku, bo nie nagrywałem w piątek. Z racji tego, że musiałem się długo uczyć i po prostu miałem też taki zły dzień. Więc no. O, to jest ten, więc tak. Polecam mnie zasubskrybować Tajemniczego i na wspólny kanał. Oczywiście tych linki, wszystkie linki dam w opisie. I to była chyba najtrudniejsza, znaczy nie wiem, czy Tuesday będzie najtrudniejszy, czy nawet Friday, bo mam jeszcze Saturday. Jeszcze Custom Night, ale tak się, no dobra. To co? Siemano kolano, nara.